Patera. Ten Ezreal to chyba jest offrola, bo on był troszeczkę speszony, troszeczkę obsrany, ale chłodna głowa, szybka reakcja, moja analiza sytuacji i skutkuje first blodzikiem. Niestety nie mogę cofnąć. Ty, pa jaki mam recall! Honor level cztery. Dobre Q? No trafiłem. Przecież trafiłem w Nilach. Pa jaki mam honor? O, zaraz honor level pięć. Przecież, przecież uderzyłem w Nilach, głuptasku. A pierdolę, ale z ciebie bambik. Obejrzyj se woda. Kto uważa, że nie trafiłem Maloelo i chuj mu w dupę. Huu. Skancelowałem autosa, skancelowałem autosa. Dobra, już się wkurwiłem. Czy oni tu mają warda, czy nie? Szczerze to nie wiem. Nie mają, nie mają. Dobra, gitara, jeszcze autosek elegancko. Widzisz, jak gram movementem? Ty w ogóle, widzu, widzisz, co się dzieje? Na tym najwyższym poziomie rozgrywek, jak ja dymam, jaki piękny movement. Zobacz, level jeden zabiłem, nie wyjebałem się, nie straciłem całego H P na wave'ie. Ja gram jak szef. <laughs> Co ty robisz? Co ty robisz, to mi hello? Come dive, come dive, come dive. Zoba, zoba. Ona tutaj kanonka, ja tutaj Q. Perfect Q. Ten Ezreal mało autosów pierdala, widzisz to, nie? Ja tutaj dymam, ja się nie pierdolę, stary, zoba. Cały czas zadymka, cały czas double. Pa jak się dusi, pa jak się dusi. Zobacz, jak się dusi. Jeszcze autoska, ale się duszą! Pierdolony A D carry diff! Znowu! Co tu się dzieje?
Podas nazuj poprzedniej muzy P L S.
Nie wiem, czemu podchodził! Kurwa, ale dobra, widzisz? trzy jeden, elegancko, elegancko, jest dymanko. Jest gaz. Dysz lulu, dysz, dzięki bardzo, stary. Jest ga... O kurwa, ja, ja nie grałem w chuj rankedów, jeszcze grałem z epalami, stary, ja jestem trochę nie w formie, nie w gazie. A i tak dymam. Ezreal powinien wyjść na mida, Kata powinna dopchać jeszcze jednego i ja powinienem właśnie biec na mida do Ezreala. Ole, o kurwa, co tu się dzieje, co tu się dzieje? To Lowelo gra jakaś, Lowelo gra dzisiaj. Dzisiaj Lowelo. Może, może to jest ta gra, w której powinienem iść na y, Static Shiva? Tawaj nie umie użyć resetu z E, czy co? Co, co to jest? Babo dżunglę, to ktoś z was?
Kurwa, jeszcze miałem shielda, pół sekundy. O, bo to jest pierwsza gra, bez kitu, to jest pierwsza gra dnia! Znaczy, rozgrzewałem się niby na coachingu z Bruce'em i na epalach, ale to jest pierwszy ranked. Jak ja to wygram... Kurwa, może mogłem na siebie użyć? Czy ja jestem gównem, tak szczerze? Ile rankedów dziś? To pierwszy. Idę w topa, mam nadzieję, że nie zginie, zanim przyjdę. Wait me. A, ja tam pójdę, jak ona to zniszczy. Zobacz, tak zwana gra fogiem. Gra fogiem. Yy, co to jest fog? Kto chce do odpowiedzi? Przeżył? Fog mi jaja? Mam Ignite'a, on mógł spokojnie E do przodu używać. Okej, git. Ja pierdolę, w Unilach jest tak O P, to było tak blisko. Nice. O. Ona Q nas obu zabija. No szkoda, mógł go zabić, ale jest nobem. O, twój stary! Ha, twój stary! Na Xerathie, wiedziałem! Kurwa, jakby go zabił, to chyba bym przeżył, czy nie? Ktoś na tym bocie z naszej dwójki jest kurwą. I wydaje mi się, że to nie jestem ja. Miałem nie przeklinać? Chuj w to przeklinanie, jestem patusem i się nie, no, nie oduczę, rozumiesz? Jestem kurwa jebanym patusem, nieudacznikiem, który nie umie wytrzymać bez przeklinania. To nie jest wina mojej mamy. Żebyście sobie nie myśleli. Moja mama jest dobrą kobietą, wychowała mnie lepiej. Po prostu ja złe towarzystwo miałem. Kurwa, nie! Bomba! Ja pierdolę. On może to skierować, on może to skierować. Skrypter, nie? Też mi się tak wydaje. Skrypter jak chuj. Skrypter jak chuj. Zuchy. To ktoś z was jest tu Zuchy? Na czacie? O, to jest koniec gry. On, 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 o, o, ale on jest bogaty.
I naprawdę uważasz, że ja zasłużyłem, bo ja prawdopodobnie tę grę przegram teraz. Czy naprawdę uważasz, że ta Yuumi mnie zdifowała? Dzięki, Slicer. Naprawdę uważasz, że zagrała lepiej i ona zasługuje na wina, a ja jestem gównem? Winable, winable, winable. Moja kata też jest silna. Ale kurwa, wiesz, że jak ten Xerath mi pierdolnie, to chuj mi w dupę?
Siema, kiedy stream z high elo?
Dzięki bardzo, Cartil Cox i Nichle de Reformet Kaseko K C. Stream z high elo? No teraz, nie widzisz? Gramy na najwyższym poziomie solo kolejki, to jest prawie czal. Chuj ci w dupę? Yo! Chuj ci w pizdę. Co to za E? Nie trafiłem poli. Nice. Ale po chuj ona killa zabiera tą waj, hello! Daj dla katy, brachu! Ona zginie tą katą. Okej, faker. Oh, nie wiedziałem, że kata fleśnie. Siema Kaseko, ogólnie chciałem cię pochwalić, że zjebałem się z Golda trzy do Golda trzy z Platyny trzy i teraz nie mogę wejść z powrotem.
Dobry waste dwóch summonerów.
Dobra, zwastowałeś to ty dwadzieścia lat życia, Gocyk, wyluzuj. Wariacie, to tylko gra. It's okay, bro, chill.
dwadzieścia jeden.
<laughs> Ile dzisiaj na minus? I tu cię zaskoczę, Bartek kropka P L, bo to moja pierwsza gra i chyba będzie na plus. Ja nie walę konia, bo spada testosteron i spada skill w lolu. Nie wal konia, jeśli chcesz wygrać. Ła, no kurwa! Coś... Słaby redemption był dead. Coś mnie gryzie tutaj.
Sumienie za to, ze mnie wyzywasz.
Kurwa! Jeżeli to prawda, że Major nie żyje, widzowie, ja naprawdę kondolencje dla, dla całej rodziny i bliskich, nie? Bo ja wiem, jak to jest stracić kogoś bliskiego, ale uznaję taką jakby psychologię, czy, czy coś takiego, że jeżeli umiera jakaś osoba, która, której nie znałem, która nie była mi bliska, to ja nie mam na to wpływu, nie? No szkoda, że ludzie umierają, nie? Powinni żyć wiecznie. No ale jest jak jest. Nikt nie powinien umrzeć. Każdy zasługuje, żeby żyć długo i być szczęśliwym, naprawdę. Ja szanuję i życzę wszystkim jak najlepiej. Nie po to wchodzisz, nie po to odpalasz Twitcha, przeglądarkę i odpalasz Twitch T V Kaseko, żeby rozmawiać albo słuchać o śmierci, nie? Ja...
Ja też nie po to streamuję, żeby się smucić, nie? Tylko zatracić w tym, co najlepsze. Yo! A ten szary ekran? Jaki szary ekran? Hello? Kolorowy ekran, całą grę. Pozytywne K D A, free win, jeden v dziewięć machineria. No, pierwsza gra dnia, winek, to będzie dobry dzień. To będzie do... My dzisiaj odbijamy. Ty, widzu, myślałeś, że ja żartuję, jak mówiłem, że bez tysiąc dwieście nie kończę streama, nie? Żart... Myślałeś, że żartuję. Ale jest taki gaz. Ty lepiej przygotuj się, bo będziemy w chuj notować i w chuj wygrywać. Kurwa, ile? Miałem flesza, ale to Q-auto mnie zabiło? Dobra, good death, good death. Mua, idealnie, tak jak chciałem. Gdybym się nie wyjebał, to by nie wyszło tak dobrze. Dobrze, że się wyjebałem. Dwa tysiące to donaty? Tak, tak. No i to mi się podoba. Pierwsza gierka wygrana. O, dzisiaj, dzisiaj to jest to. <laughs> Yo, yo. Wydaje mi się, że w tej grze idealnie pokazałem, jak wygrać, gdy twój A D carry jest słabszy od enemy. Czy są jakieś pytania co do tej lekcji? Co do tych roamów, do, tym, do tego wave managementu, do, te, do tego game sensu? Jeżeli ktoś ma jakieś pytania, po to jest lekcja, żebyście pytali, ale teraz, bo niedługo sprawdzian. Kurwa, nie wcisnąłem mi Michaela Jordana. My to wybiemy, by the way. Wiecie w ogóle, byłem na Pyrkonie teraz, nie? Wiecie, że Szpaku grał koncert? I tam nową nutę śpiewał. Różowa Pantera. Pierwsza wiadomość, ty kurwo. Druga, żartuję. Okej. Chciałbym wygrać, chciałbym wygrać, naprawdę. Chcę wygrać, chcę wygrać. Ja gram, żeby wygrać. Naprawdę. Mhm. Ale niefortunnie mam kurwy w teamie. Możemy grać wave'ami, nie? Mamy Barona i nie mają inhi. Ta gra jest darmówka, wiesz o tym? Darmówka, darmówka, jeśli to usłyszałeś? Dzisiaj wydymasz laseczkę. Gratulacje.
Zostawcie suba!
Słaby Michael. Ale wszystko spalili. O. Kto uważa, że to wygramy, pisze Winek. Kto uważa inaczej, pisze chujek. Chciałbym wygrać, serio. Kiedy wtedy było łatwiej, tara lipa. No, wydaje mi się, jak teraz się nie skończyliśmy, idąc, mają, jak oni mieli dwa otwarte inhi i po prostu wchodzimy z klipami, to już, już się nie uda. Chyba że losowo kogoś złapiemy, nie? Mam Michaela. Dobra, jak dobrze zagram, to jesteśmy w stanie wygrać? Czy nie mam wpływu żadnego?
Może i one przetniemy? Okej. Okej. Miałem R, miałem Michaela! Czemu ja nie zmichaelowałem tego? Kurwa, na łeb mi pada, jak mam za dużo do klikania. O, wygrałem. O, nice.